Siemanko, z tej strony Kamil, jesteśmy w garażu. Dzisiaj na podnośniku Zafira. Za chwilę bierzemy się za robotę. Dzisiaj oleje, filtry, przejrzymy sobie zawieszenie. Na pewno do wymiany są tutaj też łączniki drążków stabilizatora. A co wyjdzie jeszcze po kolei, no to zobaczymy. Za chwilę sobie go podniesiemy.
You gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the
Z tym wydechem coś jest, nie? Ta plecionka rozwalona?
Pewnie tak.
Chyba plecionka nie przepuszcza. Najmocniej.
Trzeba by go odpalić, wiesz, zobaczyć. O, wydech końcowy, masz już dziury. Zobacz, co tu się dzieje. Wydech końcowy na pewno trzeba. Środkowy chyba by się nadał.
Nie ma latarki, nie?
No.
Nie ma latarki.
I co? Idę po kuwetę i spuścimy olej, nie? Trzeba by zobaczyć ten. Może tą zlewarkę kiedyś sobie kupić. Ja zależy jaką ona ma wysokość. Może wiesz, by się udało taką zlewarkę kupić, żeby akurat pasowało pod samochód, nie?
No są takie, bo one mają około
Na takie na metr, na metr 20, żeby miało, nie?
metra, także fajnie byś podjechał i by pasowało, nie?
I by było zarąbiście.
Z szerokim lejem. Z dużym zbiornikiem. Potrzymaj kamerę, ja zobaczę, złapię tak i zobaczysz, czy gdzieś czujesz stuki, dobra? Czekaj. To rękawiczkę gdzieś nie, nie? Czekaj, ubiorę i znowu zobaczę.
Patrz tu, jak jest drążek wyjebany.
Chcesz latarkę? Nie ma.
Nie wiem, czy to będzie widać. To widać? Patrz to, ręką tu ruszam. Widzisz?
Mhm. Trzymaj jeszcze.
O kurwa. Ładnie, ładnie wyprute.
Czekaj. Ruszę jeszcze, zobaczę co mam.
A weź lewo, prawo, zobaczymy końcówki drążków. Czekaj, ten jest ok. Czekaj, ty kurwa, tulej na wahaczu wypierdolony, no ruszaj. O Boże święty.
Dobrze?
Całe zawieszenie do roboty. Tak nie. No dlatego ją tak wozi po drodze. No tak nie. Poruszę jeszcze raz, no. Czekaj. Przejdę na tą stronę. Przejdź na tą stronę, Maciej.
Ruszę.
No co, na pewno te tuleje. Ciekawe, czy są całe wahacze.
Czy z gumami występują? Czekaj. No. Tu też tuleja. Końcówka, nie? No dobra. Trzeba na pewno tak. Tuleje na wahacze. Wszystkie. Chyba że całe wahacze tu występują, nie wiem. Chcesz zobaczyć tutaj? Ja poruszam. Zobacz, co tu się dzieje.
Masz.
Trzymaj kamerę. Widzisz to?
Kurwa, no. Dlatego ona tak tańczy, nie? Podczas jazdy. Czekaj.
Ty więcej trzeba kupić.
No mów.
Zestaw tych podkładek miedzianych. Do tych korków, wiesz?
W sumie do każdego auta się przydają, nie?
No. Ty, ale na tej leżance to tutaj jest wygodniej niż, kurde. Wygodniej niż na stojąco. I fajnie na zapadki pasuje, wiesz, że nie ma za mało miejsca.
Zmieści się tam?
No, na luzie.
Co mówisz? Dużo było opiłków?
Nie powinien być mocno, nie? O kurde, jednak. Ale kto coś tu dopierdolił tej.
<laughs> I powiedz, że to nie byłeś ty.
Gumkę nasmarować. Nie? Nie posmarujesz, to nie pojedziesz.
Weź ten olej.
Co? No.
Nie będzie ci lecieć na oczy?
To klucz mi daj, od razu zakręcę to.
Ile tam jest? 15?
No tam jest ta nasadka, nie?
Ja używałem to czekaj.
A też mam go kupionego, czy nie?
No, weź.
Trzeba by tu dmuchnąć od razu też, nie?
Nic, patrz. Masakra. 30 razy. Uszkodzona plecionka. Dobra. No daj gazu trochę. Dobra.
Nowy filtr siedzi, także będziemy zakręcać. No i mamy temat ogarnięty, także Boguś już ma chociaż świeże oleje, świeże filtry, podstawowe rzeczy ogarnięte. Jeszcze czeka nas wymiana wydechu, zneutralizowanie jednego wycieku i będzie mógł sobie dojeżdżać samochód dalej. Dobra, fajnie wyszło, pasuje. Elegancko to wygląda. Także sprzątamy i koniec na dzisiaj.